Patrzymy już w lewą stronę, od Państwa lewej strony w kierunku prawej.
I za chwileczkę Państwo zobaczycie samolot mig dwadzieścia dziewięć.
Samolot
Rafał Pińkowski, porucznik Rafał Pińkowski z dwudziestej drugiej bazy lotnictwa taktycznego w Malborku.
i świeca w górę. Włączenie dopalaczy. Włączenie dopalaczy oznacza, że zużycie paliwa w tej maszynie rośnie do czterystu litrów na minutę. Orliki defilują przed Państwem. Proszę im pomachać. Jeszcze zobaczymy ich w powietrzu.
Drodzy Państwo, nie próbujemy nawet komentować tego szczegółowo i z detalami, gdyż po prostu nas nie, nie będzie słychać. Teraz troszeczkę odleciał e, mig dwadzieścia dziewięć od nas, w związku z tym słychać e, mój głos. E, drodzy Państwo, prędkości podczas tego pokazu będą od dwustu kilometrów na godzinę do dziewięciuset. Przeciążenie, jakie pilot osiągnie w kabinie, to nawet dziewięć G. To oznacza, że waży dziewięć razy więcej niż normalnie. Ciąg obydwu silników to jest niemal siedemnaście ton. W przełożeniu na konie mechaniczne to jest sto czterdzieści pięć tysięcy koni mechanicznych około. Ale pięćset ton czy pięćset ton tutaj nie ma dużej różnicy.
W tych najbardziej agresywnych manewrach włączane są dopalacze po to, by zapewnić pilotowi dodatkową sterowność tą maszyną.
Zwróćcie Państwo uwagę na to, że pilot wykonuje niemal wszystkie manewry z pełnym dopalaniem. W manewrach ta prędkość jest wygaszana, dlatego że ten samolot musi być przepychany przez opór powietrza.
Tutaj wracamy do wątku, który poruszyliśmy kilka godzin temu, że piloci uczeni są, szczególnie na potrzeby tego typu pokazów, orientacji w przestrzeni. Orientowanie się, gdzie jest ziemia, a gdzie powietrze, jest <laughs> ekstremalnie ważne. Mając ułamki sekund na podjęcie decyzji, pilot musi w każdej chwili wiedzieć, gdzie jest, jaka jest orientacja jego maszyny względem lądu.
To jest, ma to kluczowe znaczenie, dlatego że utrata orientacji przestrzennej jest sytuacją niebezpieczną. To jest wręcz śmiertelnie niebezpieczną dla pilota, jeżeli nie wie, gdzie jest Ziemia, nie wie, w którą stronę leci.
A to się zdarza w takiej sytuacji, to znaczy nie takim pilotom oczywiście, może potencjalnie się zdarzyć, mniej doświadczonym.
Nazwijmy to ludziom niewyszkolonym.
Tak jest. No i widzimy przelot z bardzo małą prędkością.
Z dużym kątem natarcia, czyli kąt natarcia, odrobinę, odrobinę wiedzy, jest to kąt zawarty pomiędzy osią podłużną samolotu a kierunkiem napływających stóp.
Krótko mówiąc, zadarty dziób.
Dokładnie.
W ten sposób w powietrzu porusza się kilkanaście ton.
Samolot mig dwadzieścia dziewięć może przenosić sześć rakiet krótkiego i średniego zasięgu, średniego zasięgu dwie. Wyposażony w radar, który pozwala mu na obserwację przestrzeni w odległości około siedemdziesięciu kilometrów, a także system wykrywania celu powietrznego w podczerwieni, czyli pilot nie wysyła żadnego sygnału, tylko odczytuje na swoim wskaźniku, że jest źródło promieniowania, co przeważnie to jest dysza innego samolotu. Odległość wykrycia przez ten system to jest około dwudziestu kilometrów. Z takiej odległości pilot może, może to zaobserwować. Czemu nie używa radaru? Dlatego, że uruchomienie radaru w powietrzu to tak jak szukanie celu w ciemnej piwnicy z latarką. Jeżeli włączę latarkę, to widzę cel, ale cel mnie, również mnie widzi.
Niejednokrotnie podczas dzisiejszych pokazów będziecie Państwo mogli zobaczyć flary, które przed chwileczką zostały użyte przez pilota. W tym przypadku jest to element pokazu. W warunkach bojowych ma za zadanie
Zmylić systemy naprowadzania potencjalnie niebezpiecznej dla danego statku lotniczego broni. Wcześniej widzieliśmy przelot na niskiej wysokości z wysuniętym podwoziem. Podwozie zostało schowane przez pilota, po czym widzieliśmy tę piękną świecę z wypuszczeniem flar właśnie, a teraz, jeśli się nie mylę, zobaczymy lądowanie. Kilkanaście ton, teraz już lżejszy po tym pokazie, o kilka ton paliwa, samolot za chwilę wsiądzie na pasie.
mig dwadzieścia dziewięć, porucznik Rafał Pińkowski z dwudziestej drugiej bazy lotnictwa taktycznego Malbork. I już MiG jest na ziemi, wypuszczony spadochron, co oznacza, że wyhamowuje prędkość. Prędkość przyziemienia tego samolotu jest rzędu dwustu.